Cześć drodzy widzowie, dzisiaj taki odcinek, można powiedzieć, dość szczegółowy o produkcji roślinnej za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Będzie dużo danych, będzie wszystko podane, jak to wyszło, jaki zarobek z hektara, także zapraszam Was do oglądania szczegółowego tego odcinka. Będzie o ekoschematach, będzie o rolnictwie dopłatowym. Moi drodzy, zanim jeszcze zaczniemy ten odcinek, chciałem Was tutaj poinformować, że gdybyście mieli jakieś problemy z ułożeniem jakichś tam ekoschematów, z tym, że nie wiem, chcecie, chcecie po prostu sobie ułożyć jakiś tam dobry płodozmian, tak, tak żeby po prostu te dopłaty wycisnąć na maksa, żeby dobrać sobie to w taki sposób, e, że wiedzieć, gdzie zasiać poplon, gdzie wziąć zróżnicowaną strukturę upraw, co zasiać tak, żebyście po prostu nie musieli siać głupot, a dobrze to rozplanować, na co można powiedzieć, e, na co te uprawy przeznaczyć, gdzie dać obornik, gdzie nie dawać, e, gdzie gnojowice, jaki ekoschemat Wam się bardziej opłaca, to możecie do mnie śmiało pisać na maila, czy na, e, można powiedzieć, kontaktować się ze mną telefonicznie w sprawie jakichś tam, e, jeżeli mielibyście jakąś kontrolę na gospodarstwie, no to w sprawie jakichś tam planów azotanowych, czy mm, rejestrów e, zabiegów ochrony roślin, czy po prostu zabiegów agrotechnicznych, to możecie się do mnie odzywać. Niedługo ruszają nabory na wzrost konkurencyjności w obszarze D, w obszarze A, także też zapraszam do kontaktu. No i co, zaczynamy ten odcinek, będzie o produkcji roślinnej za dwa tysiące dwudziesty czwarty i oczywiście będzie o pieniążkach, także zapraszam do oglądania. Słuchajcie, z racji tego, że jest jeszcze przed sezonem, że jest, można powiedzieć, taka zimo, wiosna, nie wiadomo co to jest, już teoretycznie azot można siać, ale ja jeszcze sobie podsumowałem ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Wiecie, że my ogólnie z produkcji roślinnej mało rzeczy sprzedajemy. W tamtym roku troszeczkę rzeczy sprzedaliśmy, ale część była, można powiedzieć, większa część była zużyta do produkcji zwierzęcej, czyli do opasu bydła. Więc tutaj też w tej kalkulacji zawarłem coś takiego, że te ceny, które przyjmowałem do opłacalności opasu, czyli na przykład pszenżyto spasaliśmy paszowe, ale przyjąłem je w kalkulacji do opasów za siedemset złotych. Dzisiaj tak samo policzyłem je za siedemset złotych, tak żeby to wszystko było spójne, żeby to się gdzieś tam nie rozjeżdżało. E, także tutaj na przykład balota przyjąłem dwieście złotych ze sprzedaży tego balota, tak samo jak i przyjąłem go w kalkulacji opasów, e, w, można powiedzieć, w tej opłacalności, także zapraszam do oglądania. Tutaj sobie podsumujemy, moi drodzy. Pierwsza sprawa, można powiedzieć, że jest to pszenica ozima. Pszenicę ozimą mamy tutaj na paszę, u nas poszła, miała być na materiał siewny, ale na słabszej glebie to było, przypaliło ją, nie było, można powiedzieć, że dużego plonu.
I ziarno też dobrze nie wyglądało, także słabość, zdolność kiełkowania byłaby słaba. Macie tutaj na ekranie tą całą kalkulację. Tutaj ja nie będę się rozwodził, jeżeli chodzi o zabiegi agrotechniczne, bo to wszystko widzicie. Słoma została ścięta. Tutaj można powiedzieć, że ta kalkulacja tej słomy nie została wliczona, ee, dlatego że jakby ten zysk, zysk ze słomy nie został wrzucony, no bo on w następnych latach nam po prostu podwyższy plonowanie mm, i obniży koszt, można powiedzieć, yy, nie wiem, nawożenia, tak? On, ta słoma się zmineralizuje, dlatego tutaj w kwestii wyjaśnienia obornik oczywiście liczę, jak stosujemy, no to raz na trzy lata, czyli liczę kwotę, yy, kwotę obornika, dzielę przez trzy. Także tutaj w pierwszej uprawie w roli yy, wyjaśnienia cena sprzedaży po osiemset złotych, dwa hektary było zasiane, plon cztery tony, około tej pszenicy. Sami widzicie, że tutaj nie było żadnych dopłat bezpośrednich, żadnej pomocy suszowej ani czynszu dzierżawnego, z racji tego, że to była właśnie taka działka na takich warunkach, tak? Jeżeli tutaj mamy przygotowanie maszyn, podatku też nie mamy, bo to była dzierżawa. Będą też dzierżawy inne, będą też pola na własność, także tutaj będzie wszystko policzone. Jak widzicie, cztery tony z hektara, dwa hektary, czyli osiem ton po osiemset złotych, przychod sześć tysięcy czterysta, e, koszty całkowite sześć tysięcy sześćset dwadzieścia cztery, czyli na hektarze strata sto dwanaście złotych. E, zysk mamy e, na minusie, czyli dwieście dwadzieścia cztery złote dołożyliśmy do całej uprawy. E, zajmijmy się teraz jęczmieniem. Macie jęczmień, następną uprawę, też mało, bo tam zero przecinek dziewięć hektara, tak naprawdę zero przecinek siedem tego hektara było, tam dwadzieścia arów nam wymarzło. No i tu już mamy inną, inną sytuację, bo tutaj jęczmień mamy na polu, które jest na własności, więc dochodzi nam podatek stówka. No i mamy oczywiście cenę sprzedaży po siedemset złotych. Plon siedem i pół tony, więc bardzo fajnie. Pomoc suszowa nie było, suszowego, suszowe nie zostało nam przyznane, czynsz dzierżawny nie ma, bo to jest na własność, czyli tutaj płacimy podatek. No i dopłaty bezpośrednie. E, tutaj mamy na jęczmieniu płatność podstawową, płatność U P P, płatność redystrybucyjną, czyli dla gospodarstw, które mają poniżej trzydziestu hektarów. E, był tu też ekoschemat na rozrzucanie obornika, czyli wymieszanie obornika w ciągu dwunastu godzin. Było tutaj też ekoschemat na plan nawożenia i chyba tutaj mieliśmy tyle, jeżeli dobrze pamiętam. Tutaj musiałbym jeszcze podejrzeć, ale tutaj raczej było tylko tyle. Te dwa ekoschematy mieliśmy. Sami widzicie, przychody mamy cztery tysiące siedemset dwadzieścia pięć, kosztów mamy trzy tysiące sto czterdzieści trzy.
I zysk z hektara tysiąc siedemset pięćdziesiąt siedem złotych, ale nie był to hektar, więc teoretycznie mamy tysiąc pięćset, znaczy teoretycznie mamy tysiąc siedemset pięćdziesiąt osiem złotych, ale tak naprawdę tysiąc pięćset osiemdziesiąt jeden. Dwa zboża, przechodzę do pszenżyta, przechodzę do pszenżyta paszowego, bo tutaj mieliśmy bardzo słaby plon. I tak na szybko. Tutaj mamy świeżą dzierżawę, podatku nie płacimy, zabiegi widzicie, ja nie będę się tutaj rozwodził. Na pszenżycie mamy trzy i pół tony plonu, dopłaty tysiąc sześćset trzydzieści złotych, czynsz dzierżawny tysiąc sto złotych i jak widzicie przy tak niskim plonie, no ale ekoschematów też tam mieliśmy rozrzucanie obornika, tutaj akurat był pomiot, tutaj był międzyplon, tutaj był plan nawożenia z wapnowaniem i tutaj jeszcze była zróżnicowana struktura upraw. Zróżnicowana była do całości, więc tutaj macie tysiąc sześćset trzydzieści złotych dopłaty za te właśnie ekoschematy, no i normalne wszystkie podstawowe płatności. Zysk z hektara tysiąc czterysta złotych, tam bez sześciu złotych. No i z trzech hektarów tego pszenżyta zostało na rękę tak naprawdę czterysta osiemdziesiąt trzy. Podatku nie ma, bo jest czynsz dzierżawny. Pszenżyto nasienne, tutaj fajny zysk i sami zobaczcie, e, te dwójka była robiona mm, tutaj też moją składanką, e, jej akurat tutaj nie uwzględniłem, ale tutaj był tebukonazol, poszedł taki zamiennik Priaxora, bo jego tutaj nie uwzględniłem, po prostu zapomniałem, ale zobaczcie, koszty wyszły trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt pięć na hektar. Prawie pięć hektarów pszenżyta, plon sześć ton na swoich działkach, także tutaj gleba doprowadzona, dlatego taki fajny plon. Na dzierżawie pierwszy rok trzy i pół tony, więc macie różnicę. Cena sprzedaży tysiąc dwieście złotych, dlatego że pszenżyto tutaj było na materiał siewny, pszenżyto było czyszczone i zworkowane, więc tutaj mamy sześćset złotych czyszczenie i workowanie, dlatego że mieliśmy sto złotych do tony takiego kosztu. sześć ton z hektara, trzeba to sześć ton tego brudnego pszenżyta przeczyścić, zworkować, więc to jest koszt sześćset złotych dla nas. No i tutaj jak widzicie dopłaty mamy tysiąc dwieście złotych, czyli tak samo plan nawożenia był już bez wapnowania, bo to są własne działki, więc są większe, można powiedzieć, P H i zasobności. Czynszu dzierżawnego nie mamy, podatek mamy stówkę. E, co? E, tutaj nam się robi fajne koszty, nam się robią, dlatego że mamy wysoką cenę sprzedaży. Dochodzą nam koszty oczywiście czyszczenia, no ale też mamy e, dopłaty bezpośrednie, czyli ekoschemat zróżnicowana struktura, mamy tutaj plan nawożenia, mamy obornik e, i chyba tyle. E, pszenżyto, tak, w pszenżycie mamy tyle.
W pszenżycie jest tak, nie, tyle mamy tych ekoschematów, więcej tutaj nie było i zysk hektara cztery tysiące siedemset, co w pszenżycie paszowym mieliśmy tysiąc czterysta złotych. No i zysk z pięciu hektarów zostało prawie dwadzieścia trzy tysiące, także fajnie. Kukurydza na ziarno dokładka, jak sami widzicie, dołożyliśmy do tego interesu, e, cztery tysiące do dwóch hektarów, do hektara dołożyliśmy tysiąc osiemset złotych, z racji tego, że tutaj mieliśmy co? E, tutaj mieliśmy plon dwa tysiące siedemset z hektara, e, ale to Wam pokażę, dlaczego też tak wyszło. dwa siedemset, e, dwie tony siedemset trzydzieści kilo z hektara mieliśmy. E, cena sprzedaży po pięćset złotych na mokro, mm, to już było z wszystkimi dodatkami, z wszystkimi potrąceniami. E, koszty trzy sto pięćdziesiąt prawie. No więc jak mieliśmy tak niski plon, to nic dziwnego, że dołożyliśmy do tej uprawy. Ale zobaczcie, mamy tutaj obok kukurydzę na kiszonkę. Plon nie wiemy jaki był, ale cena za hektar tutaj znajomy od nas to zakupił. Można powiedzieć, że plon tak niski tej kukurydzy na ziarno był też spowodowany tym, że tutaj kolega jak sobie brał tę kukurydzę na kiszonkę od nas, no to wybierał w sumie te najlepsze działki. Nie chcę się tutaj tłumaczyć, ale ten plon też z czegoś wynikał. Jakby nie wstydzę się tego, taki jest, można powiedzieć, rok. Do tamtej uprawy dołożyliśmy, nie ma się tu czego wstydzić, bo mm, nie zawsze się zarabia, ale zobaczcie. Kukurydza sprzedana po pięć osiemset za hektar, dopłaty bezpośrednie tutaj mamy tysiąc dwieście złotych prawie, czyli podstawowe płatności, plus mamy ekoschemat, obornik i mamy plan nawożenia i zróżnicowana struktura upraw. Też tutaj była kukurydza po taniości kupiona za trzysta pięćdziesiąt złotych za jednostkę pięćdziesiąt tysięcy nasion, odchwaszczanie, obornik poszedł, R S M i można powiedzieć, że, e, nic więcej, też tutaj jakoś bardzo nie inwestowaliśmy w to. No i zysk, zysk z hektara cztery tysiące trzysta, z całości osiemnaście i pół tysiąca. No i co tutaj mamy dalej? Groch zimujący też tak na szybko Wam przelecę. To słuchajcie, groch zimujący fajnie, dwie tony dwieście, spodziewałem się plonu dwie tony. Cena sprzedaży tysiąc siedemset złotych w detalu, yy, w detalu. Yy, po wyczyszczeniu, cena czyszczenia i workowania dwieście dwadzieścia złotych yy, za tonę. Nie, do hektara. Za tonę to było, tak jak Wam mówiłem, po stówie za tonę. Dochód z hektara, mm, przepraszam, zysk z hektara dwa dwieście. Ale moi drodzy, dopłaty dwa czterysta. Czyli jeżeli bym ten groch miał bez dopłat żadnych, jeżeli bym go posiał na dzierżawie, gdzie nie pobieram dopłat, no to dołożę do tego grochu dwie stówy. Także tutaj zobaczcie, dopłaty do strączkowych, plan nawożenia z wapnowaniem, zróżnicowana struktura upraw i chyba poplon. Ciężko mi to wszystko spamiętać, ale chyba tak, dlatego tutaj mamy dwa czterysta dopłat. To tak naprawdę, zobaczcie, zysk mamy dwa dwieście. Tak naprawdę opłacałoby mi się nie zbierać tego grochu tak naprawdę. No ale to był pierwszy rok, też się uczymy, świeża dzierżawa P H pięć i trzy. Nie tylko to jest jakby naszym zyskiem, bo zysk z hektara dwa dwieście, ale stanowisko zostawił po sobie takie, że gorzowska rosła na tym, po tym grochu i daliśmy tylko tam e, chyba dwadzieścia pięć tysięcy litrów pofermentu na hektar i nic więcej. Gorzowska sobie urosła i, i to też jest nasz zysk, także nie można tylko patrzeć na to, co jest fizycznie w portfelu, bo za rok, czyli teraz jak już gorzowska po grochu rośnie, no to ona, nie wiem, rośnie na, przypuśćmy, tych, na tym pofermencie i nic więcej jakby nie dawaliśmy, a plon pięć belek z hektara zebraliśmy. Teraz zbierzemy znowu na wiosnę z gorzowskiej, także tutaj też jest taki dochód, ale zobaczcie te dopłaty dwa czterysta, także też bardzo y, duże dopłaty, tak? I ostatnią uprawę Wam jeszcze tutaj powiem o łubinie. Łubin jest tak samo bez nawożenia w ogóle, jak widzi-, widzicie. Tutaj był y, tona siedemset było zebrane łubinu y, z hektara. Powierzchnia też nieduża, dopłaty tak samo jak z grochu dwa czterysta. To samo było plan nawożenia z wapnowaniem, zróżnicowana struktura upraw, yy, poplon, yy, czyli no po prostu międzyplon. No i te wszystkie podstawowe dopra-, yy, dopłaty, plus dopłata do strączkowych prawie osiemset złotych. Dlatego tutaj mamy tak dużą ilość. No i tutaj wiecie, czynsz dzierżawny tak samo jak w grochu, tysiąc sto złotych, więc podatku nie płacimy, więc przygotowanie maszyn mamy dwie stówki. Czyszczenie i workowanie sto siedemdziesiąt dwa złote. To już tłumaczyłem. No i zobaczcie, zysk z hektara dwa sześćset osiemdziesiąt siedem. To tak naprawdę dopłaty mamy dwa czterysta, czyli bez dopłat byśmy tak naprawdę zarobili, można powiedzieć, że jeżeli jeszcze mamy zapłacić czynsz dzierżawny i nie dostać yy, dopłat, no to zobaczcie, nie siejąc tego na takim, można powiedzieć, na, na takiej działce na papierze, no to mamy duże plecy. Więc tutaj mówię, w tych łubinach, grochach robią dopłaty robotę. No i tutaj też dużo osób robi tak, że rozsiewa taki łubin czy groch siewką, rozsiewaczem do nawozów, jak to się potocznie mówi. Talerzują go później, dopłaty zbierają bardzo fajne i też można coś takiego robić, ale nie patrzmy na to. Po łubinie wyrósł nam, wyrosły nam samosiewy łubinu, potem to stalerzowaliśmy. Ja pod owies już nic nie dawałem, przepraszam, dałem dwieście pięćdziesiąt kilogramów polifoski, ale pod ten owies już nic nie, więcej nie będę dawał. Może nam poleci, nie wiem, trzydzieści czterdzieści kilo azotu, bo ten łubin nam te sześćdziesiąt, czterdzieści do sześćdziesięciu kilogramów azotu, czyli jakieś tam plus minus dwieście kilogramów saletrzaku czy saletry nam wygeneruje. W tym momencie to jest około trzysta złotych. Także wiecie, zawsze tu jest jakiś ten zysk.
Podsumowałem Wam mniej więcej, jak to wygląda. Ogólnie na całym gospodarstwie z produkcji roślinnej, jeżeli to wszystko miałbym podliczyć, no powiem Wam szczerze, że ten zysk nie jest zbyt rewelacyjny. I e, tutaj, moi drodzy, zysk z... Mieliśmy też jakieś tam inne uprawy, czyli na przykład owies, gorczycę, facelię jeszcze, e, można powiedzieć, ale za dużo już po prostu tego, więc opowiedziałem Wam o tych w sumie takich najważniejszych. No i zobaczcie, roczny zysk z gospodarstwa to jest pięćdziesiąt pięć tysięcy. No to powiem Wam, że z produkcji roślinnej, no to troszeczkę trzeba było się tam narobić. To jest na miesiąc cztery tysiące trzysta trzydzieści sześć złotych, na hektar tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć złotych. Nie uwzględniając w ogóle dopłat, moi drodzy, nie uwzględniając dopłat, zarobiliśmy tylko dwadzieścia pięć tysięcy. Na miesiąc to jest dwa tysiące dziewięćdziesiąt pięć złotych, a na hektar to jest tylko osiemset trzydzieści osiem złotych. Czyli widzicie, że tutaj dopłaty to jest ponad połowa, można powiedzieć, ponad połowa dochodów z produkcji roślinnej. Czyli u nas w gospodarstwie, jeżeli mamy bydło opasowe, no to naprawdę to generuje nam duże, e, można powiedzieć, zyski. Oczywiście są lata słabsze, są lata gorsze, ale to ta produkcja zwierzęca napędza, można powiedzieć, to gospodarstwo i z tego są główne przychody. Widzicie, że jeżeli mielibyśmy to wszystko posprzedawać e, jako produkcja roślinna, no to tutaj powiem Wam, że te zyski nie są jakieś takie rewelacyjne. No i przy czterech, cztery sześćset na miesiąc, e, gdzie tutaj mamy przygotowanie maszyn tylko dwieście złotych ujęte, no musimy wiedzieć, że te maszyny też się zużywają i jakieś tam naprawy nam wyskoczą i w ogóle, no to od tych pięćdziesięciu pięciu tysięcy jeszcze musimy odjąć no jakieś tam grubsze, grubsze naprawy, bo to dwieście złotych na przygotowanie maszyn, no to można powiedzieć, że to są jakieś tam wymiany olei, wymiany, można powiedzieć, jakichś elementów roboczych, nie wiem, no takie bieżące naprawy, czyli takie eksploatacyjne. A jeżeli mielibyśmy uwzględnić takie na przykład, że popsuje nam się ciągnik za, nie wiem, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści tysięcy, no to tak naprawdę należałoby od tego odjąć i faktycznie zobaczyć, ile to nam wszystko wyjdzie. Także widzicie, to nie jest tak wszystko kolorowo, jak wygląda. Produkcja roślinna obecnie no, jest pod znakiem zapytania, więc no, chciałem Wam to przedstawić za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Dość, sub, można powiedzieć, że skrupulatnie to policzyłem. No i wynika z tego, że nie ma szału z tej produkcji roślinnej, więc tutaj trzeba ciąć koszty. No i gdzieś nie gdzieś może powiecie, że to jest takie rolnictwo dopłatowe, no ale gdzieś tam przy na przykład braku hodowli, no to trzeba mieć tą zróżnicowaną strukturę upraw jeszcze w uprawie bezorkowej, bo sobie po prostu nie poradzimy. Także moi drodzy, tą puentą kończę, dlatego że jest ten odcinek dość długi, bo już mamy siedemnaście minut, więc nie chcę Was tu zanudzać, ale ci, którzy tam po prostu wiedzą, to yy, których to po prostu interesuje, to sobie to obejrzą cało, w całości ten odcinek, bo jest dość taki mocno, można powiedzieć, yy, szczegółowo zrobiony. Yy, Także zobaczcie, że roślinna za dwa tysiące dwudziesty czwarty, no to można powiedzieć, że jakby się coś nam popsuło, jakiś ciągnik, jakaś, nie wiem, zakup jakiejś maszyny, to tak naprawdę mocne plecy. Także też trzeba to liczyć, bo nie wiem, kupując nawozy na dwa tysiące dwudziesty piąty, tak naprawdę możemy nie wiedzieć, że jesteśmy już pod kreską.